Kochani, a więc witajcie w moim nowym filmiku. To nie będzie vlog, tylko taka relacja z dzisiejszej imprezy, która odbędzie się w moim domu. I dużo wam rzeczy pokażę, co będę robił, ale teraz muszę najpierw posprzątać królikowi, potem się przebiorę, może nakryję stół i jeszcze coś y, pomogę tutaj mamie. No i widzimy się zaraz, jak y, posprzątam królikowi. A więc ja już posprzątałem swojemu królikowi i to jest właśnie on. Oczywiście je, bo co może innego robić. Po prostu jest prześliczny, bardzo go kocham. Posprzątane ma czyściutko i on zawsze je, nic innego nie robi, zawsze musi jeść i pić i jeść siano. I takie jest jego życie. Spanie, jedzenie, picie. Takie jest jego życie. I teraz tak, teraz się przebiorę. Jak mam uprasowane spodnie, to mam, a jak nie, to o, tu jest plama i w ogóle nie patrzcie, ale przecież się przebiorę, co wam już mówiłem i wam też to zaraz pokażę. I może potem jeszcze, jak mówiłem, nakryję stół i w ogóle. I zobaczcie, jaki ładny widok jest za oknem, ślicznie. Nie widzę podglądu, co się dzieje. Nie wiem, jak to wszystko wygląda, ale pewnie przed chwilą się... Obraz był czarny, bo ja tą kamerką do okna yy, przycisnąłem i nie wiem, jak było, ale teraz myślę, że widzicie coś. Mieszkam na czwartym piętrze, także macie panoramę na całe moje miasto. O, myślę, że coś było widać, jak w ogóle coś było widać. Jak wam nie pokazałem ściany, ale myślę, że było coś widać. Dobra, yy, i także, także, i także idę się przebierać i zaraz wam się znowu pokażę. Hejka, a więc ja już się przebrałem. Wyglądam jakoś tak, nie wiem, jak wam to pokazać, ale nagrywam przednią kamerką. Tak, wyglądam, taką mam koszulę, spodnie takie. I jakoś tak nie chciało mi się inaczej ubierać, nie mam jakoś tak dzisiaj chęci. Ubrałem się taką zwykłą koszulę i spodnie. No, jestem głupi, przecież każdy zakłada spodnie i koszulę. No znaczy, dobra, już nie gadam więcej, <laughs> znowu się powtarzam i jakieś głupie rzeczy mówię, ale nieważne. I zaraz będę chyba nakrywał stół albo coś innego robił. A teraz może zajrzyjmy do mojej mamy. A więc idziemy do kuchni. Zobaczymy, co tu mama robi, przyrządza. Tu w piekarniku się coś piecze. Nie wiem, co to. Tutaj też coś jest. Radio. Widok za oknem. Tutaj też się coś gotuje.
No i idziemy dalej. I teraz nie wiem, co będę robił. Coś będę robił. O, świeci. O, świeci. Dobra. Tak wygląda stół przed. Przed całą, yy, można powiedzieć, tutaj, yy, nie wiem, jak to można nazwać, ale tak cały wygląda. O, obrzydliwe żonkile, które w ogóle się nie rozwinęły, nie wiem dlaczego. Ale oczywiście mają wodę, żeby nie żeby było, że nie mają. Tu jest jeden w ogóle nierozwinięty i jest suchy. Trzeba je dzisiaj wyrzucić do kosza. Całe suche są. Naprawdę, straszny skandal. I zaraz Wam pokażę także, tak ten stół wygląda cały przed. Myślę, że go dobrze widzicie. A zaraz Wam pokażę, jak on wygląda po. Stół jest już nakryty, ale na razie Wam go nie pokażę, ponieważ nie ma jeszcze na nim jedzenia. Ale jak się pojawi, to Wam całość pokażę. I teraz siedzę i się nudzę. Chyba pójdę do pokoju i sobie... Pójdę do drugiego pokoju i będę oglądał telewizor. Jest on włączony i taki leci S K, ale nie oglądam. Także chyba tak. Idę oglądać. Idziecie ze mną? Nie, nie umiem śpiewać. Nie słuchajcie tego. Załóżcie lepiej słuchawki. Nie będę wam więcej śpiewał. Może wam zatańczę, jak będzie jakaś fajna piosenka. Ja sobie tak myślę, że cały wstęp już trwa cztery minuty i czterdzieści sekund i co dopiero jak będzie to trwało relacja z całej imprezy. Ten film będzie miał chyba z dwie godziny. Nie no, żartuję. Super, piętnaście procent baterii pozostało. Kurde. Trudno. Jakoś trzeba to nagrać. I słucham sobie jednak Eski, bo nie ma nic fajnego w telewizji. Tak. Już się z wami wszystkim podzieliłem, co chciałem wam powiedzieć. I idę podłączyć telefon do ładowania i odezwę się do was za jakiś czas. Cała impreza już się prawie zaczyna. Jeszcze nie ma jednak gości, ale ja już siedzę i jestem przygotowany. Lecz jeszcze jak goście przyjadą, będę musiał odrobić lekcję. No tak, słyszycie w tle mojego brata, który krzyczy. Który krzyczy... Sisiu, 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 sisiu. Tak, to mój brat. I będę odrabiał jeszcze później lekcje, jak będą goście, albo jak goście pojadą, ale raczej jak goście będą. I jeszcze się muszę spakować. I, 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 i to wszystko. I czekam na przyjazd gości. Jeszcze na stole nie ma wszystkiego, ale jak będzie, wam wszystko pokażę. O, i w telewizji znalazłem, oglądałem trochę Spidermana, y, trochę Kocham Cię Polsko i trochę Familiady.
Tak, super, naprawdę. Teraz leci Eurowizja, powtórka i leci tam w tamtym pokoju, tam. Ale na razie nie oglądam, bo przyszedłem wam coś powiedzieć. Bo od tamtego kawałka, który nagrywałem, minęło z dwie godziny. Godzinę. Już jest trochę ciemno, telefon jest ciągle pod ładowarką. Jest niecała połowa naładowana. Także... O, jakie mam włosy z... O matko. Także goście niedługo przyjeżdżają i wtedy się do was odezwę. Ho, ho, nudzę się i nie wiem co nagrać, ale wam coś nagram. Byłem w Starbucksie, o, naprawdę zazdrościcie mi, no ja zazdroszczę sobie, że tam byłem, naprawdę jestem taki dumny, że byłem w Starbucksie, o. Śpiewa Margaret, chcecie zobaczyć? Ta, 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 ta. Cool me down, watch me cool me down. Nie, lepiej nie śpiewam. O, i mam dla was jedną wiadomość dobrą i jedną złą. Dobra wiadomość jest taka, że będę nagrywał aparatem. I może y, będę te filmiki, bo jak takie oglądam, to one są trochę nudne. I może w tle będzie leciała jakaś cicha muzyka albo jakieś takie różne przerywniki, coś takiego. I zła wiadomość jest taka, że boję się, że w pewnym... Poczekajcie, podłączę sobie do ładowania telefon. Że w pewnym momencie to nagranie się urwie. Nie wiem z jakiego powodu, albo po prostu ja to nagrywam tak, że nagrywam i nawet nie mogę tego telefonu zablokować, bo od razu by się to nagranie urwało, by się już zapisało całe, ani nie mogę wychodzić z tego nagrania, także przez kilka godzin w ogóle nie mogę korzystać z telefonu, mam ciągle na aparacie. Wiem, może sobie ściągnę taką aplikację właśnie, pomyślicie sobie, ale on jest głupi, przecież mógł sobie ściągnąć aplikację, co wtedy można zatrzymywać i tak dalej, nieważne. Ale będę nagrywał aparatem, myślę, że trochę będzie lepsza jakość i będę to trochę chyba przerabiał bardziej, bo teraz w tych filmikach to w ogóle tego nie przerabiam. Tylko czasami kawałek ucinam, jak mi nie wychodzi to, że mówię wam papa, tak. I czasami palec dłużej mi się przytrzymuje i dlatego jest to dłuższe. I tylko to ucinam, nic innego. A jak mi coś nie wychodzi, to po prostu nagrywam filmiki z parę razy. Ten filmik informacyjny chyba nagrywałem sześć razy. Nieważne. Kurde, ten filmik już ma ponad osiem minut. Chyba będzie trochę nudny. Trudno. Błagam was, oglądajcie go. Przyjechali goście i dostałem Kinder Country. Eee! Nie wiem, czy wam ten stół pokażę, bo już przyjechali wszyscy tak nagle. I teraz trochę mi głupio z telefonem latać i z jednej strony tak, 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 mój bałagan na biurku, nie zwracajcie uwagi. Także wiecie, o co chodzi. Ale może wam pokażę. Nie wiem jeszcze. Ja już muszę spróbować.
Mmm, pycha. Ej, na serio, to jest pyszne. Pycha. Mm. Nie wiem, co wam jeszcze mogę pokazać, ale na pewno wam coś pokażę. Ten film już ma dziewięć i pół minuty. Robię lekcję. Nie wiem, czy coś widać, ale robię lekcję. Kinder Country zjadłem, jeszcze mi cztery zostały. Muszę robić lekcję. Trudno. Ja już prawie zrobiłem lekcję, zostały mi jeszcze jakieś trzy zadania. I może zaraz pokażę wam stół. I ten filmik już bardzo długo trwa. Tak.
Klocki masz. I to mam jest taki problem. Bałagan to ona lubi. Ale
Tak jakoś wygląda stół. Franuś się bawi z koleżanką. Franuś to mój brat.
Się bawi.
wszystkimi klockami. Pomogę wam, Amelka ciężka trochę, tak?
Impreza trwa, a ja sobie jem sałatkę.
A tam jest moja
Ale to ja będę. Amelka, pomożesz mi ciągnąć Franusia? No jedziemy.
kuchni, a ty do pokoju.
Chyba was to interesuje, jak ja jem.
Na wstecznym musi być odbiór.
Chyba was nie interesuje to, jak ja jem. Ten filmik ma już prawie jedenaście minut.
No.
No to jak taki wujek pogrzać.
Najlepszego. Musi.
Robimy sobie herbatkę. Nie wiem, czy to widać, ale zaraz wleci pewnie ten papierek do środka. Robimy sobie herbatkę. Jak coś, to jest to piramidka z Biedronki o smaku jeżynowym. Ma trochę czarny kolor, nie wiem, czy to widzicie, ale zaraz podejrzę jeszcze. O, widać, widać cały kubek. Tutaj miód. Dostałem go od mojej chrzestnej, bardzo dziękuję. Na pewno sobie osłodzę nim tą herbatkę. A tu jest herbatka. I impreza dalej leci. Jestem teraz w kuchni i w ogóle <laughs> zaraz myślę, że będziemy kończyć tego vloga, ponieważ trwa on już prawie dwanaście minut. Także odezwę się do Was później. Misiu chciał z Wami trochę pogadać. Jest on super. Naprawdę fajny. O fuj, polizałem go. Pycha. Mm. Mm. Mm.